Odświętny. W szkole wszystkie święta powinno się celebrować właśnie również strojem. Strój odświętny to biała bluzeczka i ciemna spódniczka lub spodnie. Ale wszystkie dzieci mają dzisiaj jeszcze taki szczególny emblemat. Co to jest? Co dzieci mają? Dzieci mają kotyliony. Kotyliony w kolorze biało-czerwonym, tak jak flaga naszej ojczyzny. Bo my dzisiaj w szkole, w edukacji wczesnoszkolnej świętujemy Dzień Niepodległości naszej ojczyzny. To jest bardzo ważne święto. Święto wesołe, bo nasza ojczyzna odzyskała niepodległość po wielu latach niewoli. Zapraszam do obejrzenia apelu przygotowanego przez panią Joannę Chilkiewicz i klasę trzecią A oraz panią Irenę Trofimiuk i klasę drugą C. Życzę dobrych wrażeń.
Proszę wszystkich o powstanie. Baczność do hymnu państwowego.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył
Spocznij po hymnie. Możecie usiąść.
Spotykamy się dzisiaj na uroczystości z okazji rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę. Uroczystości poświęconej ojczyźnie i wolności. 11 listopada to symbol miłości do ojczyzny, walki o wolność, symbol wiary i zwycięstwa. Zapraszamy na lekcję historii, którą dla Was przygotowaliśmy.
Kiedyś Rosja, Austria i Prusy na Polskę mieli chytre zakusy, niestety w końcu im się udało i zagrabili Polskę całą. Przez długie 123 lata nie było nas na mapie świata i jak to czasem mówią dorośli, wtedy nie było niepodległości. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Zaraz po pierwszej wojnie światowej powstały piękne mapy już nowe. Tak właśnie nasza historia biegła, że Polska dzisiaj jest niepodległa. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.
11 listopada 1918 zapamiętamy już na zawsze. 11 listopada 1918 zapamiętamy już na zawsze. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.
Pragniemy wszystkim przypomnieć, że 11 listopada obchodzimy nasze święto narodowe, Święto Niepodległości, a my, chcąc dzisiaj uczcić rocznicę odzyskania niepodległości, przedstawimy Wam drogę, jaka wiodła Polaków do wolności.
W historii Polski tak się składa, był kiedyś ponad wiek niewoli. 11 listopada nasz kraj z niewoli się wyzwolił.
I wtedy myśl powstała taka, by przez szacunek dla przyszłości ten dzień na zawsze dla Polaka pozostał Dniem Niepodległości.
Na pewno słyszeliście, że kiedyś dawno temu Polska była w niewoli i po prostu nie istniała. Nawet nie było jej na mapie. Przez ponad wiek, dokładnie 123 lata.
Wiem, to były czasy zaborów. Rosja, Prusy i Austria rozdzieliły nasz kraj między siebie.
Niepodległość, trudne słowo, Może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Kto mi wytłumaczy? Kto mi wytłumaczy? Tak to słowo bardzo ważne. Jeśli słuchać umiesz, to na pewno już niedługo łatwo je zrozumiesz. Łatwo je zrozumiesz. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Czasem ktoś ci nie pozwoli cieszyć się swobodą i zamieszka bez pytania w twoim kraju z tobą. Potem bardzo się panoszy, rządzi i wymaga, wreszcie mówi, że tak lepiej, że tobie pomaga. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Tak poznałam, zrozumiałam słowa najważniejsze. Niepodległość znaczy wolność słowa najpiękniejsze. Niepodległość znaczy wolność słowa najpiękniejsze.
Żył jednak polski naród i jego kultura. Polakom, naszym pradziadom, bardzo zależało na tym, abyśmy mogli żyć w wolnym kraju. Dzięki patriotycznemu sercu naszych pradziadów najcenniejsze wartości zostały uratowane. Tyle razy pragnęła wolności, tyle razy dławił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat.
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, ach jak długo cierpienie twe trwa.
Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisał już pon, lecz już wkrótce zostanie zerwany, bo wolności wybija dzwon.
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, ach jak długo cierpienie twe trwa.